Radosną nowinę o narodzinach Zbawiciela ogłosili światu uczniowie z Publicznej Szkoły Podstawowej numer dwa w Kozienicach. Maleńka miłość w żłobie śpi to tytuł przedstawienia słowno-muzycznego zorganizowanego w placówce dwudziestego drugiego grudnia. Małych artystów, ich kolegów i koleżanki, nauczycieli oraz zaproszonych gości, wśród nich burmistrza gminy Kozienice Piotra Kozłowskiego, powitał dyrektor szkoły Paweł Potent, a o znaczeniu nadchodzących świąt oraz o miłości i nadziei, jakie ze sobą niosą, powiedział ksiądz Marcin Cieślik. Po tych słowach przyszedł czas na przedstawienie. Taniec aniołów, pastorałki, świąteczne wiersze wykonywane przez uczniów wszystkich zgromadzonych wprowadziły w świąteczny nastrój. Były chwile wzruszeń oraz momenty przepełnione radością z nadejścia Zbawiciela. I tak jak wiemy z licznych przekazów, i tu w szkole nie mogło zabraknąć najważniejszych postaci, świadków narodzin Zbawiciela. Anioły tańcem wyrażały radość z cudu, jaki miał miejsce w Betlejem, a hołd nowonarodzonemu pobiegli złożyć pastuszkowie, trzej królowie, którzy do stajenki przybyli z darami, oraz dzieci, które przyniosły maleńkiemu ciepłe buty, szalik i czapeczkę oraz pluszowego misia, lekarstwo na dziecięce smutki. Wszystkim tym scenom towarzyszyła kolenda, tradycyjna, piękna, przekazywana z pokolenia na pokolenie. Nie zabrakło też świątecznych życzeń, przepełnionych radością i nadzieją na lepsze jutro. Te w imieniu całej społeczności szkolnej przekazała zgromadzonym nauczycielka Marlena Molendowska. Spokojnych i przede wszystkim rodzinnych świąt życzył też burmistrz Piotr Kozłowski, dziękując także dzieciom i ich opiekunom za przedstawienie pełne wzruszeń. To właśnie za spotkanie pełne emocji uczniowie otrzymali gromkie brawa, a dyrektor szkoły Paweł Potent podziękował wszystkim osobom, które zaangażowały się w przygotowanie tego świątecznego wydarzenia.